Witam Państwa bardzo serdecznie i tym razem chciałabym powiedzieć, że w sierpniu i we wrześniu prowadzimy, prezydent miasta oraz moi współpracownicy, przegląd ostrowskich osiedli. W Ostrowie tych osiedli jest aż jedenaście. Każde z osiedli ma swoje problemy. Często są to problemy bardzo podobne, ale zdarza się także, że są to problemy odmienne. Chcemy zatem dokładnie zdiagnozować wszystko to, co na ostrowskich osiedlach się dzieje. Spotykamy się tam z radami osiedla, z radnymi rad osiedlowych, z radnymi miejskimi, ale przede wszystkim z mieszkańcami. Ja bardzo się cieszę na te spotkania, bo z tych bezpośrednich rozmów bardzo wiele też dla mnie osobiście, jako dla prezydenta, wynika. Poza tym ja preferuję taki styl sprawowania prezydentury, który jest blisko ludzi i uważam, że pora wyjść też z gabinetów, z służbowych samochodów i wyjść do mieszkańców, spotkać się z nimi bezpośrednio w tych miejscach, gdzie mieszkają. Dzięki tym wizytom naocznie mogę się przekonać o bardzo, bardzo wielu rzeczach i proszę mi wierzyć, że żadne pismo, żaden wniosek nie są w stanie pokazać mi tego, co widzę na własne oczy, kiedy tak przechodzimy ulica po ulicy, osiedle po osiedlu. Ja wiem, że spotkało się to z bardzo różnymi komentarzami, często prześmiewczymi, ale proszę Państwa, dla mnie to naprawdę nie ma specjalnego znaczenia. Ja wiem jedno, jako prezydent miasta chcę poznać dokładnie wszystkie jedenaście osiedli i za biurka zrobić tego nie sposób. Tak więc spotykamy się z mieszkańcami. Raz jeszcze powtórzę, że bardzo to jest dla mnie ważne i bardzo mnie to cieszy. Z, takiego, z tych wszystkich spotkań będzie sporządzony specjalny raport i to będzie raport i fotograficzny, i w formie pisanej. Myślę, że posłuży nam to doskonale i będzie świetnym materiałem do wprowadzenia w budżecie dwa tysiące szesnastego roku rozwiązań, na które mieszkańcy poszczególnych osiedli czekają. Do zobaczenia zatem w osiedlach.